Dzień dobry, witam serdecznie w nowym tygodniu. Poniedziałek, 21 dzień lutego. Zapraszam Was na przegląd techniczny, tak naprawdę około południowy przegląd techniczny. U mnie za 5 12, także będzie to gdzieś spojrzenie na rynki po sesji azjatyckiej, po rozpoczęciu sesji europejskiej, już także w zaawansowanym stanie ta sesja europejska po tej pierwszej największej zmienności porannej. Ale oczywiście też przygotowanie do sesji amerykańskiej. Zobaczymy, jakie układy na wykresach obecnie nam się tworzą. I zaczynając od euro USD, tutaj mam interwał jednogodzinowy, układ harmoniczny związany cały czas z mierzeniem 50%, chociaż coraz dalej od realizacji tego układu jesteśmy z takiego względu, że to pierwsze zaksięgowanie, ukształtowanie punktu B związane było z tym zrzuceniem podażowym, natomiast teraz co obserwujemy, to taki fakt, że mieliśmy nowy ewentualny pułap dla punktu C, czy musimy to sobie zaktualizować. Rynek po raz kolejny zareagował na 50 i potrzebujemy teraz na pewno przyspieszenia ruchu, tak? Ta ostatnia fala CD powinna nieco nabierać tempa, jeżeli taki scenariusz ma nadal być aktualny, nadal ma wchodzić w grę po prostu, tak? Bo celujemy tutaj w głębokie mierzenia wewnętrzne 786 i 886, no ale potrzebujemy przede wszystkim wybicia tej 50 po kursie 1.1387. Później jest 61,8, także jeszcze spora przestrzeń nam tutaj pozostała dla ewentualnego ukształtowania układu XABCD. 618 to jest 1.1413. Obecnie dziś euro USD handlowane jest w okolicy 1.1360. GBP USD, patrząc dalej, no tutaj zbliżamy się tak naprawdę do potencjalnego punktu D, bo tak naprawdę rozważam też tutaj dwa schematy związane z 786, jeden ze schematów związany z 786, drugi ze schematów związany z 886, a więc podając tutaj zgodnie z kolejnością, to jest 1.36 65 oraz to najgłębsze wewnętrzne mierzenie 1.3705, także 1.3665 i 1.3705, około 40 pipsów przestrzeni tutaj pomiędzy tymi dwoma właśnie poziomami. Obecnie na kablu 1.3630, więc no coraz bliżej tej bariery cenowej się znajdujemy. Tutaj zdecydowanie układ jest w ostatniej fazie i spokojnie myślę, że to jest scenariusz, jest to schemat, który może zostać zaksięgowany w dniu dzisiejszym. Patrząc na przestrzeń, jaka nam pozostała, mam interwał 4-godzinowy.
Natomiast jak sobie zobaczymy historyczne świeczki, to spokojnie nie raz, nie dwa bywały takie sytuacje, że właśnie taki zasięg był wykonywany w przeciągu tych 3-4 godzin, często i nawet w przeciągu godziny, tak? Nie jest to jakimś wielkim wyczynem okolice 30 pipsów na kablu w przeciągu jednej nawet i godzinówki. Także zdecydowanie układ do obserwacji na teraz, na dzisiaj. Fajny schemat na USD JPY. Zobaczcie, że rynek wraca nam do bariery popytowej, do strefy wsparcia. Strefa wsparcia związana z mierzeniem FS100. Był tu pomiar największej korekty spadkowej. Pomiar ten tutaj odłożono od wierzchołka z 10 lutego właśnie po kursie 116,35. I teraz te spadki, które obserwujemy. Mieliśmy pierwszą reakcję 17 lutego, czyli sesja czwartkowa. Natomiast mamy kolejne podejście w dniu dzisiejszym na sesji poniedziałkowej otwierającej nowy tydzień. I tak naprawdę po godzinie, tutaj patrzę, po godzinie 11 rynek tutaj próbuje nam właśnie odreagowywać z tego poziomu cenowego 114,75, 114,80, więc sygnałowym interwałem myślę, że warto sobie tutaj wziąć interwał jednogodzinowy i obecnie ta świeca godzinowa, która zamknęła się przed 4 minutami, tak naprawdę no, daje już nam fajne, fajne podstawy, żeby takich długich pozycji aktualnie szukać teraz na USD JPY właśnie. Przechodząc dalej, przechodzimy sobie do DAX-a. Przechodzimy do DAX-a i widzimy, że jest retest bariery cenowej związanej z mierzeniem 78,6, a więc głębokim mierzeniem wewnętrznym. Na sesji piątkowej rynek gdzieś tutaj w tych okolicach 14 995 punktów, czyli bardzo blisko okrągłej bariery 15 tysięcy punktów. W piątek pojawia się reakcja, dzisiaj otwarcie z luką wzrostową, luka domknięta i obecnie testujemy ponownie ten poziom współczynnika 78,6 właśnie, czyli ta zielona strefa wsparcia na niemieckim indeksie. No i myślę, że to może być taka trochę też strefa kierunkowa na niemieckim indeksie właśnie na DAX-ie. Ewentualnie jeżeli uda się wybronić poziom mocno popytowy, to będzie sygnał dla nas tak jako traderów. Natomiast jeżeli zejdziemy poniżej, również będzie to w pewnym stopniu sygnał, tylko że oczywiście odwrotny, o słabnącym tutaj wyraźnie popycie na indeksach i przede wszystkim na niemieckim DAX-ie, który teraz obserwujemy. Więc to 15 punktów, taka bariera, strefa kierunkowa, schodzimy niżej. Jeżeli zejdziemy niżej, to uważam, że może być kolejna fala wyprzedaży. Jeżeli uda się utrzymać poziom, będą sygnały popytowe do zakupu, to jak najbardziej spodziewam się sporego znowu odreagowania w kierunku północnym. Także najbliższe godziny Powinny być rozstrzygające tutaj.